No i dobra, kamera start. Przenosimy kaczuszki, tak? Nadeszła wiekopomna chwila.
Nadejszła. Nadejszła.
Nadeszła wiekopomna chwila. Dobra.
Yy, którym będziemy je wrzucać?
Nie mam zielonego pojęcia.
Tamtymi drzwiami, czyli w tą stronę. A chcesz tu kompletnie?
Słucham?
Tu na dół chcesz?
Nie wiem.
Albo tam, albo tam. Tam chcesz, bo nie otworzymy drzwi.
Okej.
Chociaż kawałek, ok?
Dobra.
No się tu otworzymy.
I na razie są tak.
Na początek. No. Dobrze, bo
Myślisz? Wielkie poruszenie, tak? Mogłem zrobić od góry, co?
Co? Dojście?
Tak.
Jeszcze można zrobić. Tak byłoby najwygodniej. Ale mamy swoje chwilę.
No to łap swoją kaczkę.
No to może zrobimy tak, że przejdziesz kamerę na łapanie kaczek, a i później się zamienimy.
Dobrze. Będziemy łapać kaczki.
To może być interesujące. No.
Wolierka przygotowana.
Wyściółka też?
Jagoszka w stresie. Kaczym.
Ja? Dlaczego? No, teraz to będzie, wiesz co?
Tak, teraz ja muszę na to popatrzeć jako operator kamery i
Nie jesteś za daleko?
jestem idealnie. Dobrze. Haneczka do klatki. Hop. Ale zdziwko, co? Krótka piłka.
No to teraz ty łap swoją.
Yo.
Czekaj. Czekaj, muszę przejść.
Myślisz, że dam radę?
No.
Chodź no tutaj do mnie.
To jest, cwań... to jest cwaniara.
No.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Oj, poczekaj chwileczkę. Poczekaj. Teraz. Okej. No, panienki. Duża klateczka, na razie na patencie zamykana. Więc po nocy proszę się nie szlajać. Tak?
Chyba się trochę boją.
A nie? No. Ale żeście usiadły od razu sobie? No ja bym pozwiedzał.
Zwiedzanie to będzie za moment.
A to jeszcze nie koniec imprezki, bo za chwilę będzie lektyka. Tak, tak, lektyka będzie za chwilę.
Ale zobacz, przestrzeni dwa razy tyle. No.
Myślę, że się każdy podoba.
Już kuperek wytrzepany.
Yo.
No proszę, no to ty niesiesz kamerę i ja...
Nie, zrobimy tak, że zrobimy to na dwa razy. Ja ustawię kamerkę, słuchaj, gdzie indziej.
Dobrze?
Jak będziemy mieli to wziąć, to wtedy ją uruchomię. Zrobimy małe cięcie.
Mamy, zrobimy postój i przestawisz kamerę?
Tak.
Kiedy robimy postój? Uważaj, siatka.
Przekręć.
Ale zmiany. Ale to zamknięcie.
Bez cenzury. Ale będzie frajda. Klateczkę zaraz stawiamy tutaj. Yo.
To zamknięcie.
No to go.
Uwaga, dziewczyny, ostatnia jazda. To powolutku, dobra? O, już się przewróci.
Tu?
No raczej tu.
No tak.
Tak? A, bo dobiłaś do tego, tak?
No, a nie?
Okej.
To jeszcze trochę w tą stronę, bo ty masz więcej, ja mam mniej. Tak, jeszcze parę stron. Będzie lepszy dostęp do tego. To ja idę po basenik. Idę po basenik. Obsrany.
Wielki dzień w kaczogrodzie. Kot widzę też się przyłożył. Leniwcze, zobacz. Kaczogród.
A kota masz, kota masz.
No jo, widziałem, ale zobacz, jak go interesuje. A jest po prostu konfident. W ogóle, w ogóle, a absolutnie everybody. A one rosną i rosną i zaraz sobie polecą. Ale jak było mówione, tak było zrobione. Wolierka z Albercika z Ikei elegancko złożona. Z półek z Ikei. Bo przecież, że nie kupiona. No i się udało. Super. Zostało nam jeszcze ostatnie ogrodzenie. Siateczka. Tak. No i trzeba jakąś furtkę do tego wymyślić. A ostatnim etapem będzie zejście do rzeki. Co chyba będzie najprzyjemniejszym z etapów dla kaczuszek, a i dla mnie, bo już woliera skończona. Dokładnie skończona. Wszystkie elementy, które były w półce, zostały wykorzystane łącznie z suwaczkami. Teraz można suwaczek odsunąć i zrobić ewentualnie porządek. Jak tam? Hmm? Haneczka? Hmm? Luiza, jak? Podoba się? Kwa, kwa, któraś powie na zakończenie? No jeszcze dorzuciłem basenik, ale ta, patrz, co jest po drugiej stronie. Rzeka płynie. Ale jazda, co? No dobra, robimy cięcie pomalutku. Jak było widać i słychać, przenieśliśmy Haneczkę i Luizę. Yo! Dawaj, laska, chodź. Chodź, chodź.
Wiązałeś?
Nie, kochanie, jeszcze nie odwiązałem. Na razie patrzę, jak niecisz im la basen.
Tak, dobra.
Mhm, mhm.
Mhm.
To by miały gdzie się lapluskać.
Lata, lateczki.
Yo!
No dobrze. Więc...
Jak moja pani zadowolona?
Myszko, a wsadziłeś tą poprzednią, poprzeczną deskę? Miałem wsadzić na środku deskę, żeby miska miała na czym stać.
Nie. Nie, nie ma. Nie ma jeszcze deski. Na razie są kaczuszki przeniesione.
Jak to jeszcze? Czy możesz przynieść deskę?
To moja żona jest.
Możesz przynieść deskę, bo miska zrobi boom.
Dobra. Panowie i panie, robimy cięcie. Do zobaczenia wkrótce.